Szanowni Państwo, walka numer siedem, Strike King League wraca, let's roll!
Sędzią ringowym tego pojedynku Waldemar Kaczmarczyk. No i widzą Państwo jedenaście centymetrów różnicy między dwoma zawodnikami. Szymon Dałek, Chrudzim Łowicz, podopieczny trenera Remigiusza Fabicha, dwukrotnego mistrza Polski w Muay Thai. I co ciekawe, to jest czwarte spotkanie tych zawodników w ringu.
Runda pierwsza.
Tylko trzy razy bili się ze sobą na amatorce. Dwa zwycięstwa wrocławianina, więc Maćka Karpińskiego, podchodzącego z Bystrzycy Kłodzkiej, natomiast mieszkającego, trenującego we Wrocławiu, w mieście Tysiąca Mostów, a jedno zwycięstwo dla Szymona Dałka z Chrudzim Łowicz. I teraz czwarty raz biją się, ale po raz pierwszy zawodowo.
Tutaj Maciek Karpiński już rozpoczął właśnie pracę nad tym, co powinno przynieść mu najwięcej rezultatów, czyli praca tutaj nad uderzeniami w stronę tutaj korpusu Dałka.
Czyli to, co robił Damian Pająk w styczniu z Szymonem Dałkiem. Drugi, trzeci knockdown w rundzie, no to są właśnie ciosy na tułów, gdzie zaczął chronić bardziej tułów Szymon Dałek, no i odsłonił głowę, no i zaczęły się problemy fightera z Łowicza. Natomiast pierwszy knockdown w pojedynku z Pająkiem, no to celny, bezpośredni lewy sierp za prawą rękę, za zasłonę w wykonaniu rywala Szymona Dałka. Szymon Dałek no przede wszystkim stara się tutaj wykorzystywać warunki fizyczne. Bardzo dużo prostych, przede wszystkim kolana, kolana, jeszcze raz kolana. Trener Mirosław Okniński <laughs> myślę, że byłby tutaj dumny.
Znaczy tutaj z tymi kolanami to ja miałem taką bardziej rozkminę, czy nie porównać go do samego Szkielita, ponieważ on też z racji na różnicę warunków fizycznych ze swoimi rywalami nadużywał wręcz tych kolan podczas gal K jeden, tak jak teraz przed chwilą siadło jedno to kolano. Ale
Oj, trafił teraz Maciek Karpiński prawym sierpem.
właśnie chciałem teraz też do tego przejść, że Maciek tutaj bardzo ładnie wykorzystuje tutaj te e, mniejsze rękawice i przechodzi tą gardę tutaj, ponieważ Szymon Dałek tak trzyma te ręce trochę daleko od swojej szczęki i w rezultacie przechodzą te sierpy nam tutaj.
A biorąc pod uwagę, że główną osią defensywy Szymona Dałka jest podwójna garda, no to w tych małych rękawiczkach bokserskich będzie jeszcze mu trudniej wychodzić cało z takich nawałnic fundowanych przez rywali.
Ale tutaj musi być czujny cały czas Maciek Karpiński, ponieważ Szymon Dałek ma też bardzo dobre kontry i przede wszystkim z racji, że ma tutaj bardzo długie ręce, te kontry mogą paść bardzo, że tak to bardzo daleko. No i ma też bardzo dobre kopnięcia. Dobry, dobry przedni tylni ze strony Dałka. No widać tą różnicę zasięgu, tak? Gdy on po prostu prostuje te ręce, to Maciek Karpiński jak młodszy brat, nie ma do niego praktycznie podejścia. Tutaj Maciek musi tutaj skracać ten dystans i pracować tutaj na sierpach.
A jak każdy praktycznie rywal Szymona Dałka.
Wejść półdystans, no i nie bawić się w szermierkę ciosami prostymi, tylko półdystans, sierpy, no i jak najmocniej uderzać. Nie każdemu rywalowi Dałka się to udaje, bo ma też zwycięstwa na swoim koncie. Przecież nie tylko ta walka z Pakolem Wichurą.
Tutaj w pewnym momencie Dałek postraszył Karpińskiego front kickiem. To może być bardzo groźna broń w sferze tego, kolejnych rund tego pojedynku. Zwłaszcza, że no, przy, tak, przy takiej gardzie łatwo go przejść z jednej i z drugiej strony.
Za nami runda pierwsza.
Tutaj jeszcze powtórka najlepszych pojedynków e, tego pojedynku. I znowu, i ten high kick tutaj przeszedł. No, rozciągnięty jest Maciek Karpiński. Przypomniał mi tutaj Mirko Cro Copa próbującego kopnąć Hopman Choya w K jeden swego czasu.
Tak, ja pamiętam, że to była walka w ogóle w Sylwestra na gali Dynamite i przygotowując się do tamtej walki, tu w ogóle też będzie ciekawostka, przygotowując się do tej walki, Cro Cop najął byłego koszykarza albo czynnego koszykarza do sparingów.
Ring wolny.
No i trenował w ten sposób swoje wysokie kopnięcia. A tutaj z kolei Maciek Karpiński puścił na swoich mediach społecznościowych te dwa miesiące temu, gdy jeszcze nie wiadomo było oficjalnie, kto będzie jego rywalem w drugiej kolejce, materiał, gdzie jego kolega tarczuje mu stojąc na stołku.
Runda druga.
Więc stwierdziłem, o, to musi być Szymon Dałek. No i widzimy, że te treningi z, z wykorzystaniem stołka na razie mogą przynosić pewne efekty.
Tutaj znowu wszedł ten prawy tutaj między rękami tutaj Szymona Dałka. Bardzo dobra praca pięściarska Maćka Karpińskiego. Tutaj widać teraz, jak kamera jest od góry, widać, jak daleko od szczęki są te bardzo małe rękawice e, białe Szymona Dałka. Sędzia rozdziela tutaj panów. No i wracamy tutaj do pracy na dystansie, gdzie teoretycznie lepszy powinien być tutaj Szymon Dałek, Maciek Karpiński, ale już znowu. Te sierpowe z, bardzo szybko z pół dystansu lądują na szczęce Szymona Dałka. Pytanie, kiedy na przykład Maciek Karpiński tutaj stwierdzi, że powinien zmienić płaszczyznę i z, z, zamarkuje sierpowy na głowę, by uderzyć bardzo potężnym e, shovel hookiem wręcz w korpus. A więc w czasie Szymon Dałek, bardzo ładna znowu praca kolanami.
No tak, zdecydowanie tutaj Maciek Karpiński w drugiej rundzie koncentruje się mocno na głowie, natomiast ten tułów gdzieś tutaj zgubił. Teraz bezpośredni prawy prosty, ale nie ułatwia ten bardzo, bardzo niewygodny styl zawodnika z Łowicza.
Coraz niżej ręce Szymona Dałka. I znowu kolejny prawy przeszedł, e, doszedł tam do szczęki. Brakuje takiego, takiej kropeczki nad i w tych prawych, które tam sięgają tej bardzo wysokiej szczęki i bardzo wyprostowanej. Gdyby to było Muay Thai, to pokusiłbym się o określenie Maćku łokcie.
No, chciałoby się, ale nie można. No natomiast y, ta walka wygląda dokładnie tak, jak sobie to wyobrażaliśmy, a więc y, stara się rywala y, zaciągnąć do narożnika, zamknąć pod linami Karpiński. Z kolei Dałek szuka kontr, szuka kolan. Y, no i póki co nic się tutaj nie zmienia przez ponad dwie, y, przez ponad, y, przez prawie dwie rundy.
Szymon Dałek tutaj na razie pokazuje nam bardzo dobrą ochronę niskich kopnięć, tak? Bardzo wiele tutaj tych kopnięć przyjął na blok, w międzyczasie też bardzo ładny backfist, mimo że przestrzelony. Postraszył tutaj Maćka Karpińskiego.
No ale ma problemy czasami, gdy Karpiński uda się, Karpińskiemu uda się troszkę podejść, odpowiednio wstrzelić w tempo. Natomiast też Karpiński e, czuje respekt przed warunkami fizycznymi e, rywala. Wie, kiedy odejść na pół kroku, wie, kiedy postawić podwójną gardę, kiedy mniej więcej rywal będzie starał się kontrować ciosem prostym.
Za nami runda druga.
No i dwie rundy już za nami. Przypominam, że tutaj drugi w tabeli Maciej Karpiński z trzema punktami podejmuje Szymona Dałka, który jest w tabeli trzeci łamane przez czwarty z zerem punktów. Dlaczego? Dlatego, że możemy to od razu powiedzieć, Krzysiek Mariańczyk wypadł z ligi Strike King. Krzyśka Mariańczyka już nie zobaczymy w lidze Strike King. Jego miejsce zajął Patryk Kocaj z Jarosz Fight Club. Natomiast o tym też będziemy mieli okazję powiedzieć później. Mogę Państwu tyle powiedzieć, że w kontekście tabeli mamy tak, że Kocaj nie przejmuje punktów Mariańczyka, w, a za przegraną, bo to też, tego też nie powiedzieliśmy, porażka decyzją to jest jeden punkt, wygrana decyzją to są trzy punkty, wygrana przed czasem to jest pięć punktów, a porażka przez nokaut to jest punktów zero, więc podobnie bardzo jak w lidze Enfusion te kilka lat temu.
Ring wolny.
Natomiast system, system zastępstw jest podobny jak w Professional Fighters League, więc ten, który wchodzi, zaczyna z zerem, no i musi zrobić jak najwięcej, żeby zakończyć pojedynek przed czasem, no i po prostu poprawić swój dorobek punktowy i tym samym pozycję w tabeli.
Runda trzecia.
A tymczasem przed nami trzecia runda. Doping dla Maćka Karpińskiego rośnie. Maciej Karpiński zielone spodenki, Szymon Dałek spodenki białe.
Przypominam, że po trzech kolejkach wygrywa ten z największą sumą punktów, największą liczbą punktów. No i pierwsze miejsce to sto tysięcy złotych, drugie trzydzieści tysięcy, trzecie dwadzieścia tysięcy, a czwarte miejsce to jest dziesięć tysięcy złotych, więc żaden z uczestników stratny tutaj nie jest.
Bardzo ładny teraz middle kick wszedł pod łokieć Maćka Karpińskiego.
No, wydaje mi się, że to jest też jakiś znak dla Szymona Dałka, że może więcej tego typu technik. Tutaj mamy e, bardzo dużo bliskiego dystansu, albo półdystans, albo zwarcie, co też dyktuje w dużej mierze postawa Maćka Karpińskiego, który stara się być w miarę blisko rywala. Dałek nie ma zbyt często okazji, żeby sobie pokopać tak naprawdę. A widzimy, że nogi obie okopane przez Karpińskiego.
Tak. Tak, tutaj w pewnym momencie Maciek Karpiński bardzo ładnie postraszył tutaj front kickiem, ale też znowu siadł ten prawy, więc pytanie, kiedy siądzie po raz kolejny tutaj na szczęce, tak jak teraz właśnie znowu siadł i chyba zamroczony jest Szymon Dałek, a przynajmniej odczuł to uderzenie.
No musi klinczować. No to jest pierwsze instynktowne, co przy jego warunkach w tej kategorii wagowej można zrobić. Poczuje cios, no to trzeba szybciutko uciekać w klincz, ukraść parę sekund, żeby dojść do siebie po tym zamroczeniu, bo tak wnioskuję, że to mógł poczuć w głowie reprezentant Chrudzim Łowicz.
Tak zwana grzechotka na pewno tam trząsła. No ale po składu.
Błędnik poszalał. O.
Tak, błędnik yy, poszalał, ale już chyba jest, wrócił już do pojedynku Szymon Dałek. Ostatnia minuta dla niego, żeby coś tu zmienić, tak? Żeby zapracować trochę więcej tymi, na przykład kolanami, tak jak przed chwilą, czy okrężnymi kopnięciami, o ile dojdzie tutaj znowu do walki na dystansie.
No biorąc pod uwagę pełne zasady Muay Thai, no to Dałek ma świetne warunki fizyczne, wręcz wymarzone. Jak jeszcze tutaj dochodzi więcej klinczu, pełny klincz, praca łokciami, no to tutaj można bardzo, bardzo dużo zrobić. W kickboxingu jest jednak nieco ograniczony Dałek, bez łokci, bez pełnego klinczu.
A i znowu doszedł ten prawy. Ostatnie trzydzieści sekund tego pojedynku. Do, zryw tutaj wzmaga się doping dla Karpińskiego. O, teraz znowu trafił!
Zmienił pozycję, trafił teraz, ma problemy Szymon Dałek, no i będziemy mieli liczenie, ale wydaje mi się, że tutaj może nie dostać, nie zostać dopuszczony do dalszego pojedynku tutaj Szymon Dałek, liczony przez sędziego Kaczmarczyka.
Jest! Mam... O, aj. Ale bardzo ciężko Szymon Dałek. Czy wstanie na osiem? Koniec! Mamy knockout!
Walka zakończona przed czasem!
Maciej Kamrat Karpiński wygrywa przez knockout, zdobywając pięć punktów.
Fab Five, mówiąc w języku Professional Fighters League, no proszę Państwa, osiem punktów razem Maćka Karpińskiego w Strike King League.
Więc wychodzi na prowadzenie w ligowych zmaganiach. Rzutem na taśmę, takie buzzer beater K O, troszkę tak jak Max Holloway z, z Justinem Gaethje
Szanowni Państwo, myślę, że
A teraz zobaczmy jeszcze raz ten
w parę tygodni temu w U F
zgodzimy się wszyscy.
sierpowy
C trzysta.
Walka, którą właśnie oglądaliśmy, jest kwintesencją tego, co obiecywali
najpierw prawy i tutaj teraz.
Idealnie wstrzelił się z tym sierpem, ale ta lewa ręka, dwa ciosy po tym pierwszym sierpie.
organizatorzy Strike King Festival. Wielkie brawa dla obu zawodników!
No już widzieliśmy tutaj, że Dałek ma poważne problemy. No i pytanie było, czy yy, uda się tutaj Szymonowi Dałkowi yy, dotrwać do końca pojedynku, czy jednak sędzia przerwie walkę. Okazało się, że walkę przerwał, a więc dalej jest Szymon Dałek z zerem punktów. Natomiast Maciej Karpiński, tak jak mówiłem, obejmuje prowadzenie w tabeli Strike King League.
Sekundę przed zakończeniem rundy trzeciej przez nokaut zwycięża Maciej Good Boy Karpiński!
Werdykt. Maciej Karpiński pokonuje przez nokaut w ostatnich sekundach rundy trzeciej Szymona Dałka. osiem punktów prowadzenie w tabeli Strike King League. Czekamy już na drugi pojedynek. Gratulujemy Maciejowi Karpińskiemu. No i czekamy też na rozwiązanie kwestii tego, jak będzie wyglądała tabela po dzisiejszej gali. Jeszcze raz oglądamy decydującą akcję. No trzeba było się wstrzelić odpowiednio w tempo, z odpowiednio nakręconym ciosem. No i sami widzieliśmy, widzimy, jakie są tego następstwa, skutki.
Dziękujemy bardzo, gratulujemy i teraz zapraszamy Macieja Karpińskiego do nas na moment. Maciej Karpiński, zwycięzca walki numer siedem, drugie zwycięstwo w Strike King League, tym razem przed czasem, tym samym meldujesz się z wynikiem ośmiu punktów. Gratulujemy.
Nie ma czego gratulować, tak to ma wyglądać. Nie wiem, gdzie jest mój trener. Trenerze, bardzo przepraszam. Nie wiedziałem, że to będzie ciężka walka. Nie patrzyłem w ogóle na wynik pierwszej walki Szymona z Damianem. Wiedziałem, że będzie to ciężka przeprawa. Cieszę się, że końcówka wyszła na moją korzyść.
Szymon przed tą walką mówił nam, że zobaczymy zupełnie innego Szymona Dałka, jakiego ty znałeś już z poprzednich walk. Czy taka była prawda, czy to był zupełnie odmieniony Szymon Dałek?
Twardy, na pewno twardy. Ciężka walka. Na, na gorąco ciężko mi to cokolwiek odpowiedzieć na to pytanie. No, ciężka walka.
Tak czy siak myślę, że twoje podejście trochę negatywne jest nieodpowiednie, ponieważ niesamowita walka za nami. My naprawdę byliśmy zachwyceni, mogąc ją oglądać. Maćku, gratulujemy ci po raz kolejny zwycięzca walki numer siedem, Maciej Good Boy Karpiński.
Jeśli mogę, tylko jedno słowo.
Tyle od Macieja.
Tutaj są moi kibice, którzy licznie przyjechali. I jedna rzecz. Damian wczoraj na ważeniu powiedział, że liczy na to, że potknie mi się tutaj noga. Ja liczę, że on wygra teraz przed czasem i nasza walka na następnej edycji będzie o prawdziwe sto koła. Damian, trzymam kciuki, będę oglądał tutaj z trybun.
Tak, to Państwo słyszeli i my chcielibyśmy zobaczyć taki pojedynek. Maciej Good Boy Karpiński zwycięża walkę numer siedem Strike King Festival dwa.